Został z pewnością stres przed maturą. Operacja Meta ma pomóc go rozładować.
Przed tym czasem matur e, przyda się im trochę luzu, ale również w czasie matur w tym roku, e, to jest pierwsza edycja, kiedy coś takiego się dzieje, pozyskaliśmy e, znacznie, znacznie więcej partnerów i zniżki w wielu miejscach, e, również w jednostkach e, naszych miejskich, w akwariusie, na kąpielisku leśnym, e, w muzeum, wszędzie, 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 wszędzie. W czasie matur mogą się chillować wszędzie, gdzie chcą.
Maturzyści z takiej formy rozrywki chętnie korzystają. To dla nich czas, w którym o egzaminach można na chwilę zapomnieć.
Mamy promocję, możemy iść do różnych klubów, yy, pubów, restauracji. To jest miejsce, że możemy się spotkać, coś wygrać, więc bardzo fajnie.
Możemy wygrać jakieś zniżki, możemy wspólnie się spotkać, razem posiedzieć ostatni raz jako klasa, bo akurat się spotkaliśmy klasowo, więc myślę, że to jest pożyteczne.
Możemy w jakiś sposób się, na przykład jak my, klasowo zebrać tutaj i razem świętować ten czas zakończenia roku szkolnego i naszej edukacji w liceum.
Pomysł Mety wyszedł od prezydent Zabrza Małgorzaty Mańki-Szulik.
Chciała, żeby maturzyści w, w jakiś dzień, e, w takim maturalnym właśnie czasie, e, po prostu, e, po prostu się pobawili, zrelaksowali, wyszli w miasto i zrobiliśmy to. Zrobiliśmy to i zrobiliśmy wokół tego taką dość solidną, myślę, imprezę, która z roku na rok coraz bardziej się rozkręca i nabiera e, pędu.
W czwartej edycji akcji udział wzięło ponad pół tysiąca zabrzańskich maturzystów.